Konnichiwa ponownie. E, obiecany filmik. Pokażę Wam teraz, jak sprawdzić autentyczność produktu, jeżeli chodzi o box i, e, o box i booster box e, Naru-, kart Naruto od Kayou. Przede wszystkim co robimy, to szukamy sobie Q R code, który znajduje się, to jest akurat, ym, rozszerzenie T cztery W pięć i Q R, Q R code znajduje się z tyłu, dokładnie tutaj. Tak, są też inne kody gdzieś tam, e, poprzyklejane, ale najważniejszy kod jest właśnie nadrukowany na pudełku. No i co? Bierzemy sobie telefon. Chyba teraz każdy ma funkcję skanuj kod Q R. Skanuj kod Q R i skanujemy sobie nasz kodzik. O, wyłapał go elegancko. Dajemy, żeby otworzył w przeglądarce. Tak, wbijam się. Co, co on tu wykombinował? Coś źle nacisnąłem? Ok. Jeszcze raz sobie zeskanujemy. No łap. Tak jest. Otwórz w przeglądarce. Otwiera nam oficjalną stronę Kayou. Oczywiście jest po chińsku, no ale wszystko jest zielone, więc już możemy spodziewać się tego, że wszystko jest w porządku. Ale dla jasności przechodzimy sobie w translator. Chyba wszystkie przeglądarki teraz mają translator. I elegancko zobaczcie, co jest napisane. Genuine verification. The products scanned this time are genuine. Inquiry time September. Wszystko jest elegancko. Product name Naruto Legacy Collection Card Chapter of Formation Volume five. To jest oczywiście takie wolne tłumaczenie z chińskiego. Product code i to nam pokazuje, proszę bardzo, Shanghai. Numer seryjny, tu na dole macie, tu macie Kayou. Także pokazuje nam, że ten box, e, został wyprodukowany przez Kayou i jest oryginalny. Ale co jeśli kupujemy booster box? Czyli ten, y, booster pack, przepraszam, czyli po prostu kupujemy sobie jedną, jedno opakowanie. Nie wszyscy kupują boxy, prawda? Możecie kupić sobie jedno opakowanie. Te opakowania z tyłu też mają kod Q R i nawet mają stronę oficjalną podaną, widzicie? w w w kropka kayou sto dziesięć kropka com. To jest ich oficjalna strona. Można sobie wejść na tę stronę, tam za dużo informacji nie ma. Są w ogóle po chińsku, ale co robimy? Robimy to samo. Wchodzimy sobie na skanuj, skanuj kod. Skanujemy sobie nasz kodzik. No, łap. O, wyłapał nasz kod. Znowu otwieramy sobie w przeglądarce. Weryfikuję, czy taki produkt w ogóle istnieje, bo każdy ma swój kod. No, coś długo szuka. Ale już sprawdzałem to wcześniej, więc wiem, że weryfikuję. <laughs> E, każdy jeden, każdy, każda jedna paczuszka ma, o proszę bardzo, ma swój kod, więc każdą jedną paczkę możecie, możecie sobie weryfikować y, osobno. Ok, znowu przechodzimy sobie w translator, żeby dobrze wszystko zrozumieć i proszę bardzo, widzicie, jest też napisane e, Inquiry Time September, nazwa produktu, produkt kod i nie ma tego, tego jednego kodu, który był na pudełku. Także to nie jest taka podpucha, żeby tylko, żeby tylko było. I znowu jest Shanghai numer, Kayou numer, wszystko zielone, oficjalna strona Kayou, jak widzicie. Także jeżeli nie jesteście pewni, czy kupiliście produkt, produkt oryginalny, ja zachęcam do tego, żeby sobie po prostu sprawdzić. Macie dwa kody, jeden z tyłu opakowania, tutaj także z tyłu opakowania. Tu Wam pokażę jeszcze dodatkowy mam box. To jest ten box mm, z, z tymi badżami. Zobaczcie, też ma kod, też spokojnie można sobie sprawdzić. Także każdy produkt od Kayou spokojnie można sprawdzić u nich na stronę. Na stronie. Dzięki, że byliście, dzięki, że oglądaliście. Arigato. Mam nadzieję, że to będzie pomocne. Do zobaczenia w następnym filmiku. Trzymajcie się, cześć.